Cześć, z tej strony Norbi i kolejny odcinek okrętów, czyli World of Warships. Tym razem ósmotierowy japoński krążownik Mogami. Mogami swego czasu przepotęga i w dalszym ciągu taką potęgą jest. Zaraz się to okaże, czy rzeczywiście tak to można dalej określać. 155 na pokładzie, nie używam 200 trójek, są osoby, które podobno wolą 200 trójki, ja do takich nie należę. Jak widzicie, zasięg maksymalny powyżej 18 km. Tutaj mamy zasięg już zupgrade'owany na max, okręt jest oczywiście zrobiony. Dodatkowo jeszcze czwarty perk na kapitanie, który nam daje zasięg zwiększony dla dział dla kalibru do 155. Dlatego mamy też fantastyczny zasięg prawie 18, no, ponad 18 km. I możemy sobie walczyć z okrętami na dalszy dystans. Walczymy oczywiście na dystans ze względu na to, że okręt jest niemożebnie miękki. Jak wielko, jest on duży i jednocześnie też, jak większość japońskich krążowników, bardzo mięciutki, dlatego też nie warto nim podpływać gdzieś bardzo blisko, na przykład jakieś 12-13 km, tylko raczej trzymamy się na dystans ze względu na to, że no, trzeba unikać tego bezpośredniego trafienia. Cytadele są dosyć duże, strzał w przód również powoduje, że dostajemy cytadelę, dlatego też no, trzeba bardzo delikatnie nim grać i wykorzystywać to, co ten okręt najlepiej potrafi. Rewelacyjny czas przeładowania. Okręt dostał lekkiego nerfa ostatnio, natomiast czy to ma jakieś znaczenie? Czas obrotu wieży to jest ponad 50 sekund, ale. W nadchodzącym patchu mają zostać wprowadzone niemieckie krążowniki i tam na siódmym tierze dostajemy krążownik, który również ma czas obrotu wieży powyżej 50 sekund. Tutaj, powiem szczerze, grałem i tamtym, i gram Mogami. I powiem szczerze, że o ile na Mogami nie odczuwa się aż to tak bardzo problematycznie, żebyśmy mieli taki duży problem z tym obrotem dział, obrotem wież. Cały czas mówię obrót dział, natomiast oczywiście to jest mowa o obrocie wieży. Nie ma jakiegoś dużego problemu z tym, ponieważ zawsze nadrobimy dużą prędkością, nadrobimy obrotem całym kadłubem i naprawdę to w jakiś sposób rekompensuje nam te niedostatki, jeśli chodzi o kwestię właśnie obrotu. Wiesz, dobra, Colorado dostaje pięknie storped i ja w tym momencie mu zaczynam sadzić to, co on najbardziej nie lubi, czyli haeczki. Mimo wszystko, zobaczcie, 11 już trafień.
I lecą, lecą niesamowicie, 14, 16, zobaczcie, jak to bardzo szybko przyrasta i jeśli chodzi o kwestię trafień. Oczywiście zapomniałem powiedzieć, że to są 155, dlatego też, dobra, wykończone 23 strzały w błyskawicznym tempie, czas przeładowania poniżej 10 sekund i zobaczcie, co wyprawia Mogami. Chwila, moment, 23 strzały i naprawdę, naprawdę tutaj nieźle to wygląda. 155, ale mamy 5 wież po razy 3 i dzięki temu mamy 15 dział. Zobaczcie, jak dużo pocisków leci. Jednocześnie też to, co cechuje jakby te japońskie okręty, powiem szczerze, naprawdę bardzo dobra szybkostrzelność. Nie tyle, szybkostrzelność oczywiście jest fenomenalna, natomiast bardzo dobra celność. Ze względu na to, że mam porównanie do okrętów amerykańskich, które w teorii powinny być bardzo celne, natomiast z tą celnością na nich jest różnie. Niby są celne, ale tak nie do końca. Natomiast tutaj rzeczywiście bez żadnego problemu w konfrontacji z amerykańskimi jesteśmy w stanie wygrać, ze względu na to, że jeżeli tylko nie będą nas bić po wieżach, tak jak tutaj w tym momencie, żeby nam zniszczyć wieżę, jeżeli nie ustawimy się nieodpowiednio do nich, to wówczas bez żadnego problemu jesteśmy w stanie prowadzić taką bitwę 1 na 1 z każdym amerykańskim krążownikiem i bez problemu ją wygrać. Widzieliście, jeden strzał zniszczył jedną wieżę, ona została uszkodzona, nie zniszczona, dlatego jest w stanie się naprawić. To jest plus. Oczywiście, jeżeli by była zniszczona, no to wówczas mamy przerąbane, jest już pozamiatane i już nie bardzo, jesteśmy troszeczkę bardziej jakby mniej przydatni do tego, ale w dalszym ciągu mamy czym strzelać, więc nie jest, że to nie jest Atlanta, która w pewnym momencie może zostać w środku bitwy bez żadnych wież, bez żadnych możliwości strzelania czymkolwiek, dlatego też no, tutaj mamy dużo lepiej. Colorado odpływa, ma 34 tysiące jeszcze HP, więc przeładowanie i spróbujemy jeszcze to Colorado wziąć, trochę poobijać. Dodatkowym atutem, niewątpliwie na jednym z większych atutów porównując do pojazdów, do okrętów amerykańskich jest to, że tutaj posiadamy torpedy. Torpedy naprawdę, naprawdę dobre. One mają dosyć dużą prędkość, jak też i potrafią pływać na 10 km, więc bez żadnego problemu jesteśmy się dzięki nim w stanie bronić przed różnymi okrętami. Tutaj jest ciekawy strzał, bo zobaczcie, jeden strzał odbił się gdzieś od niewidzialnej zasłonki, czyli gdzieś mamy tutaj dodatkowe, źle zrobione. O, widzicie, część strzałów zatrzymuje się na niepełnych teksturach, no i dzięki temu ten Atago jeszcze nie dostał tyle strzałów, co powinien. 30 388. Na chwilę obecną mam tyle jeszcze HP. Za chwileczkę, jeżeli to Colorado się wstrzeli, może mogę zejść na salwę. Oczywiście, jeżeli się wstrzeli, bo to z tym bywa różnie. Na chwilę mam teraz 95 trafień, jedno zniszczenie, 5 podpaleń, no i zaczynamy się bawić dalej. Ta bitwa będzie obfitować w dużą ilość strzałów, więc zobaczycie, jak to dokładnie wygląda. Kolejne 5 strzałów Colorado i ja już się w tym momencie wykręcam. Niestety ja już się tutaj wbiłem chyba dwa razy w skałki i no cóż, no to jest tak, że czasem w ferworze walki się człowiek nawet nie patrzy i tylko płynie. Podobne działa mamy na szóstotierowym Clevelandzie. Oczywiście równie szybkostrzelne, ale tutaj jest różnica taka, że jest inny kąt padania i powiem szczerze, że te działa o niebo lepiej sobie radzą, ze względu na to, że mamy tutaj możliwość naprawdę, jeżeli wejdzie ładnie salwa, no to wówczas albo zadajemy 7 i więcej tysięcy na salwę. Przy tej szybkostrzelności to naprawdę można tutaj niejednego przeciwnika bardzo, bardzo pokarać. Ważne tylko, żeby się nie ustawiać bokiem, ze względu na to, że jak wejdzie cytadela, to już nie ma za bardzo czasem co zbierać i przez to jest to bardziej bolesne. Colorado. Colorado się tutaj kombinuje, nie wie za bardzo co robić. Wykręca się za wyspę, ja próbuję maksymalnie wypłynąć po to, żeby już go zacząć obijać. I jak widzicie, Colorado jest już w moim zasięgu. Dwie tylne niestety nie wyszły jeszcze, ale zaczynamy kolejne ostrzeliwanie. Trzy trafienia. Zobaczcie, jak fantastyczną celnością dysponuje Mogami. To jest coś rewelacyjnego. No to nie jest strzelanie z pancernika, gdzie wejdzie albo nie wejdzie. Tutaj naprawdę jesteśmy w stanie kontrolować. Zobaczcie, 9 strzałów i za chwileczkę będzie kolejna partia lecąca do celu.
Zobaczcie, 6 trafień, jeszcze dodatkowo podpała. No i to jest właśnie całe Mogami. 10 trafień, jedną salwą. Na 15 pocisków, które wystrzeliłem do niego, 10 trafiło. To jest, i to w dodatku był on rufą do mnie skierowany, czyli był w najgorszy możliwy sposób, a i tak mimo wszystko trafień 10 na strzał, więc no cóż, no rewelacja, jeśli chodzi o kwestię celności, jeśli chodzi o kwestię możliwości. Owszem, nie ma czegoś takiego jakbyśmy mogli na przykład, czego byśmy oczekiwali od pancernika, że strzelimy i wchodzi za niewiarygodnie duży damage, że potrafimy robić 10 tysięcy damage'u na salwę. To są 155. Tutaj cytadele się zdarzają, ale jeżeli chcielibyście sobie używać przeciwpancernej amunicji, o, bardzo piękna powtórka w tym momencie się zrobiła, nagle mówili, że ubotów ma nie być, że nie ma być okrętów podwodnych, natomiast jak widać tutaj coś tam się nam zrobiło, pokazało jednak. Ja w tym momencie się zatrzymałem, stwierdziłem, że nie będę płynął do przodu ze względu na to, że ta North Carolina jest zbyt niebezpieczna, to jest 8. poziom i naprawdę jak huknie, no to nie ma co zbierać. Tutaj mamy drugi bardzo niebezpieczny okręt, czyli Amagi, też świetnie wyposażony, bardzo dobrze jeśli chodzi o kwestię dział. I zobaczcie, 10 trafień, od razu na dzień dobry, 10 trafień, piękna sprawa. Tutaj nie wiem, czy wszystko wejdzie, czy część nie zatrzyma się na tym. Kolejne 10 trafień, no coś fantastycznego, jeśli chodzi o celność. Może one nie robią wrażenia i nie robią jakiegoś strasznych obrażeń, ale mimo wszystko 10 trafień to jest zawsze 10 trafień i dzięki temu można tutaj dużo namieszać. 165 trafień już na chwilę obecną, 8 podpał, 1 zniszczony okręt, 2 krytyczne uszkodzenia oraz 1 zniszczony samolocik. Tylko jeden samolocik. Dobra. Teraz spróbujemy sobie 7-9 km, spróbujemy wystrzelić latorpedy. Niech one sobie tam płyną, chociaż widzę, że North Carolina nie wypływa na mnie bezpośrednio. Dobrze robi, ze względu na to, że no cóż, jeżeli by wypłynęła na moje torpedy, no to wówczas byłoby już pozamiatane. Te torpedy naprawdę są śmiercionośne. Zobaczcie, jak dużo ich jest. Co najlepsze, te torpedy A, dobra, Hatsuharu, przesunąłem go odrobinę, no ale gdzie się tutaj wtrynia w moją linię płynięcia. Nic mu się w każdym razie nie stało. Jeśli chodzi o kwestię torped, plusem jest to, że mamy ich tak naprawdę po 8, ale na burtę. Więc jeżeli byśmy wpłynęli pomiędzy dwóch przeciwników, którzy byliby po przeciwległych stronach, no to wówczas naprawdę możemy ich, no, no, to zrobić z nimi masakrę. Nie, nic by nie byli w stanie zrobić, bo nasze torpedy załatwiłyby bez żadnego problemu. Ja kiedyś miałem przypadek taki, że zrobiłem w ten sposób, że jednocześnie strzelałem ze swoich dział, ale to już na innym okręcie, też japońskim, szóstotierowym, natomiast strzelałem ze swoich dział, a jednocześnie robiłem nawrót i wypłynął koło mnie Nagato. Nagato miał 60 tysięcy i tyle miał. Po zakończeniu zabawy trochę się zdziwił, bo z tych 60 tysięcy nie zostało mu nic. Dobra, jest North Carolina 28 850. Ja jestem ustawiony, w tym momencie próbuję jeszcze rzucić torpedy, żeby zobaczyć, czy mi się coś uda. Trochę się źle robię, ponieważ niebezpiecznie się odchylam od niego i chyba się to zaraz dla mnie źle trochę skończy. Zobaczcie, leci, leci, leci. Nie, 27 540. Jeszcze udało się mi to jakoś przetrzymać. Natomiast, no, o teraz 3 strzały za 450, no to rzeczywiście bardzo słabo. I teraz trzeba tylko spróbować ostrzeliwywać go, robić jak największy damage. 5 strzałów 1700, słabo jak na razie wchodzi, ale bije bardziej po dole, nie po nadbudówkach. No dobra, i teraz mamy za bardzo trochę przekręcony jestem strzał, ale mimo wszystko tylko za jakieś tam śladowe ilości. O, i to właśnie teraz zabolało. Jak widzieliście, nawet w tym momencie mi delikatnie załogę przyciszyło, ogłuszyło. Za jakieś ponad 10 tysięcy summa summarum dostałem, więc no cóż, trochę mnie to zabolało i to bardzo. 221 strzałów oddanych, trafionych, nie oddanych, ale kolejne lecą, kolejne 8 do kąta dojdzie. No to North Carolina naprawdę ma tutaj dzisiaj zły dzień. Zobaczcie, kolejne 9, no to jest coś fantastycznego. Już to wielokrotnie mówiłem, kilkakrotnie mówiłem, że no celność, celność i jeszcze raz celność. Kolejne 8 strzałów w celu, no coś fantastic. 238 strzałów trafionych i teraz próbuję jeszcze się przebić przez górkę. Wiem, że to da radę ze względu na to, że no, on ma taki dosyć specyficzny, może nie jest aż tak bardzo specyficzny, jeśli chodzi o lot i jeszcze 12 strzałów. Jeśli chodzi o lot pocisku, jak na przykład w przykładu Clevelanda, który jest, no, bardzo ma ten taki lob i to bardzo nieciekawy. Natomiast tutaj rzeczywiście mamy taką opcję, że Mamy możliwość strzelania jednak za tych wysepek. Dobra, zwycięstwo otrzymano 292 760 kredytów, 4626 expa, to był exp tylko i wyłącznie z gwiazdką razy 1,5, plus do tego jeszcze konto premium, bez żadnej flagi, bez niczego, 232 wolnego, 266 trafień, jedno trafienie torpedami, no tylko 3 samoloty, nie atakowali mnie żaden z niszczycieli, dlatego też tylko i wyłącznie jedno trafienie, 3 zestrzelone samoloty, 3 krytyki, 1 zniszczony i 13 podpaleń. Zobaczcie, exp 2056. Hatsuharu zagrał świetną bitwę, bo zrobił 1976, naprawdę też niezły wynik, jeśli chodzi o expa. Fubuki też 1800, no i później już poleciało. Z drugiej strony Amagi 960 też nie jest tak źle. Pociski wystrzelone z głównej baterii 660 pocisków, naprawdę wystrzelone mnóstwo ich. Z czego strzelałem tylko i wyłącznie odłamkowo burzącymi 101 tysięcy po 266 strzałach wychodzi naprawdę jakieś śladowe ilości, jeśli chodzi o uszkodzenia na strzał. Ale dodatkowo jeszcze pożary, bo tam było chyba 5 pożarów, 28 830 i jedno trafienie torpedą. Jak widzicie, 12 tysięcy, no całkiem przyzwoicie, one chyba maksymalnie, jeżeli dobrze pamiętam, to zabieram albo chyba 14 400, więc jak na trafienie torpedą to nie jest zły damage, bo czasem bywa tak, że w teorii zadajemy 14 tysięcy, a wchodzi za 6. No to tak też bywa. Summa summarum 140, tam 2-3 tysiące, gdzieś około, gdzieś w tych granicach. I jak widzicie, Mogami na 155 naprawdę fantastyczny, ja bardzo go polecam. Z tym, że tak jak powiedziałem, no granie takie bardzo delikatne, bardzo zachowawcze, nie do przodu, nie na hura, ze względu na to, że jeżeli wypłyniecie do przodu na hura, no to szybko się dla was ta bitwa zakończy. I tak trzeba później pływać, tak trzeba pływać ogólnie japońskimi krążownikami. Dzięki. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Aha, dobra, jeszcze raz. <laughs> Mam nadzieję, że Wam się podobało, że te bitwy są dla Was w jakiś tam sposób ciekawe. Jeżeli tak, to komentujcie pod filmikiem, czy mam wrzucać więcej filmów z WoWsa, czy mam Wam pokazywać, jak to dokładnie wygląda, czy jakieś takie ciekawsze moje bitwy. Jednocześnie Jeżeli Wam się podoba, zostawiajcie jakieś tam łapki w górę, łapki w dół, bo jeżeli nie, natomiast bardzo chętnie chciałbym z Wami podyskutować pod filmem. I tyle. Dzięki. Trzymajcie się i do usłyszenia.